Na pewno nieraz głowiliście się, co znaczą wszystkie oznaczenia, które spotykamy na obiektywach. Te wszystkie dodatki EF, EF myślnik S, FX, DX i te wszystkie inne literki, które się tam często pojawiają. Dzisiaj to sobie wszystko rozgryziemy, po to tylko, żebyście kupowali właściwe obiektywy do właściwych aparatów, które posiadacie. I o ile nie jest problemem, kiedy kupi się obiektyw profesjonalny pod pełną klatkę i będzie się go stosowało z aparatem o mniejszej matrycy, o tyle właśnie problem będzie, kiedy kupimy obiektyw przeznaczony pod aparat z mniejszą matrycą, a będziemy go chcieli używać z aparatem, który ma matrycę większą. Dlatego, że w tym drugim przypadku problemem może być właśnie winietowanie, taki efekt, którego chcielibyśmy uniknąć, robiąc zdjęcia. I w związku z tym zapraszam Was do takiego krótkiego podsumowania, w którym sobie właśnie porozmawiamy o tych wszystkich symbolach, które znajdujemy na obiektywach. A tak przy okazji, jeżeli widzimy się tutaj po raz pierwszy, nazywam się Jacek Siwko, a to jest kanał Niezłe Aparaty, na którym opowiadam, jak robić lepsze zdjęcia, a także jak zarabiać na fotografii. Jeżeli którykolwiek z tych tematów wydaje Ci się interesujący, proszę rozważ dodanie subskrypcji. Na sam początek porozmawiamy sobie o takich podstawowych oznaczeniach, potem rozbijemy to na różne systemy, czyli na Canona, Nikona czy też Sony. Powiem Wam, jakie są różnice w tych oznaczeniach, jeżeli chodzi o te same rzeczy, o których informują nas producenci, bo każdy ma oczywiście swój własny system oznaczenia, czy na przykład obiektyw jest pod pełną klatkę, czy pod matrycę mniejszego typu. A pod koniec tego filmu zostawiam taki temat związany z ogniskową, bo wydaje się, że taka informacja, co to jest tutaj 85 na przykład napisane, albo jakiś jest zakres ogniskowych na obiektywach typu zoom, to jest wszystko proste, ale postaram się wyjaśnić, co to właściwie jest ta ogniskowa, co to właściwie znaczy, więc zostańcie do końca tego odcinka, a obiecuję, że nie będzie w żaden naukowy sposób to wytłumaczone, tylko w miarę prosto. Więc zaczynamy. Pierwszą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest takie oznaczenie F łamane przez jakąś tam powiedzmy liczbę lub też 1, dwukropek i ta właśnie liczba podana. I to jest oczywiście maksymalny otwór przysłony, czyli potocznie nazywamy go jasnością obiektywu. I na przykład jeżeli na tym obiektywie jest napisane 1, dwukropek 1,2, to znaczy, że maksymalny otwór przysłony, czyli to, w jaki sposób możemy tutaj zaprosić światło do naszego aparatu, do wnętrza naszego aparatu, to jest to, że ustawiamy tę przysłonę na wartość 1,2, czyli to jest bardzo jasny obiektyw. Częściej spotykamy te liczby typu właśnie 1,8, 2,8, czasami f4, więc są to oznaczenia, które gwarantują nam to, że to jest maksymalny otwór, jaki możemy tutaj zrobić w naszym obiektywie, jeżeli chodzi o ten otwór, przez który przelatuje światło.
W zoomach też często spotykamy taki nieco wydłużony zakres tych przysłon, czyli na przykład mamy tam podaną cyfrę, że F łamane na 4 myślnik 5, 6, to znaczy, że jeżeli na przykład obiektyw ma jakiś tam zakres ogniskowej, powiedzmy od 70 do, dajmy na to, 200 mm, to znaczy, że przy tych 70, czyli przy tej krótszej ogniskowej, będzie miał wartość przysłony maksymalną, czyli ten maksymalny otwór na f4, a jeżeli wydłużymy na maksa ten nasz obiektyw, no to wtedy ten maksymalny otwór, jaki będziemy mogli uzyskać w naszym obiektywie właśnie w tym zoomie, to będzie ta wyższa wartość, czyli te 5-6, które wcześniej wspomniałem. Drugą ważną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jeżeli się kupuje obiektyw, czy też ma się jakiś obiektyw, a chce się do niego dokupić filtr, na przykład właśnie taki filtr, jak tutaj jest nałożony, filtr UV. Jest tu takie oznaczenie, które określiłbym jako takie O przekreślone kreseczką i to jest średnica naszego obiektywu. I w związku z tym na tę liczbę musimy spojrzeć, na przykład tu jest 72 mm, żeby dokupić właściwy filtr o tej samej średnicy, czyli po prostu sprawdzamy, jaka średnica obiektywu tutaj na końcu napisana i wtedy dokupujemy filtr, który ma również taką średnicę tutaj wspomnianą i wtedy wszystko pasuje do siebie jak ulał. W przypadku niektórych obiektywów mamy taką informację tutaj napisaną na obiektywie cyferka rzymska i na przykład jest to dwójka rzymska. I to oznacza, że ten obiektyw był już produkowany wcześniej w jakiejś tam wersji pierwszej i w związku z tym, jeżeli mam nowszy aparat, muszę na przykład celować w taką wersję nowszą, która będzie lepiej na przykład współpracowała z danym body. Nie zawsze jest to oczywiście taka gwarancja, że nowszy obiektyw będzie lepiej współpracował, bo oczywiście możemy mieć starsze body i wtedy ten obiektyw on będzie troszeczkę nowszej generacji i nie będzie sobie tak dobrze radził jak ten stary, dedykowany, robiony specjalnie pod to przez producenta, pod tamto body, które mamy. I w związku z tym te nowsze wersje, za które oczywiście, jak się słusznie domyślacie, płaci się więcej, być może nie będą opłacalne w Waszym przypadku. W związku z tym, jeżeli chodzi o to, którą wersję obiektywu wybrać, to wtedy musicie sobie już przegooglować indywidualnie pod kątem właśnie swojego body i sprawdzić, czy ten obiektyw rzeczywiście dobrze współpracuje z tą nowszą wersją, czy też lepiej zachować trochę pieniędzy na jakieś dodatkowe inne zakupy i kupić tę wersję pierwszą, podstawową. I tu już w zależności od producenta znajduje się też informacja na temat silnika, który obsługuje autofokus.
Na przykład w Canonie jest to napisane USM, czyli ta taka nazwa tego silnika, który steruje autofokusem, czy go napędza, ale też spotykamy taką nazwę STM w Canonach, w niektórych obiektywach. W Nikonie oznaczenie tego silnika to SWM, w Sony SSM. Jeżeli chodzi o nazwy wszystkich tych silników autofokusa, które obsługują właśnie autofokus u producentów, powiedzmy obiektywów, które są dedykowane pod konkretne systemy typu Canon, Nikon, Sony, to odsyłam Was już do internetu, nie będę Was zanudzał w tej kwestii. Jeżeli mówimy o Canonach, to pełna klatka dla lustrzanek ma oznaczenie EF, a jeżeli na przykład mówimy o tych kropach, czyli aparatach, które mają matrycę typu APS-C, to wtedy mamy ten po myślniku, po EF, taką literkę S, lub też się spotykamy z takimi obiektywami EF-M.
A to zmienisz mi skrety?
Już wróciłeś? Ja jeszcze nie skończyłem nagrywać. EF-S lub też EF-M, to już w zależności od rodzaju aparatu, którym dysponujecie, więc radzę tutaj doczytać, który konkretnie macie w swoim posiadaniu. Natomiast jeżeli chodzi o bezlusterkowce, to tutaj w Canonach jest takie oznaczenie RF, jeżeli chodzi o te obiektywy nowego typu dedykowane już specjalnie pod bezlusterkowca. W Nikonie natomiast spotykamy się z oznaczeniem FX, jeżeli chodzi o obiektywy dedykowane pod pełną klatkę lustrzankową, oraz S, jeżeli chodzi o tę linię Nikonów, które określamy jako bezlusterkowce, czyli mowa tutaj o aparatach, które nazywamy Nikon Z. Jeżeli chodzi o Nikony, które nie mają pełnej klatki, to obiektywy, które spotykamy, mają oznaczenie DX. Natomiast jeżeli mówimy tutaj o aparatach marki Sony, to w przypadku obiektywów pod pełną klatkę mamy oznaczenie FE. Jeżeli chodzi o stabilizację obrazu, to tutaj jest też ciekawostka. Nie można było się umówić na jedno oznaczenie, czyli każdy z producentów wybrał jednak drogę takiej swoistej rewolucji i pójścia w swoje tam słowotwórstwo, więc spotykamy takie nazewnictwo jak IS. Wśród Canonów na Nikonach mamy VR, to są te obiektywy, które mają stabilizację wbudowaną w obiektyw. OSS na Sony, Została jeszcze właśnie jedna kwestia z tych takich głównych rzeczy, o których chciałbym powiedzieć. To często spotykamy taką literę L na obiektywach Canona. No to to jest oznaczenie tej takiej jakości najwyższej półki, jeżeli chodzi o te ich obiektywy. Podobnie tutaj swoje nazewnictwo w tej kwestii utrzymuje firma Sony, która daje literkę G jak Grandmaster. Natomiast często w obiektywach mamy takie tutaj symbole na samym końcu nazewnictwa naszego obiektywu, na przykład ASPH lub też APO, ASL, LD, ED, AL lub też innego rodzaju skróty. I najczęściej jest to właśnie taki symbol, że tak powiem, splendoru, luksusu, który mamy zastosowany w danym obiektywie. Chodzi tutaj o jakieś soczewki, które na przykład, czy jakieś elementy asferyczne, które poprawiają jakość obrazu w danym obiektywie i na przykład właśnie to oznaczenie ASPH można jakby przetłumaczyć to, że ten obiektyw daje obraz o większej ostrości. Ale tutaj jeżeli chodzi o te oznaczenia poszczególnych producentów, które będziecie mogli spotkać jako rozszerzenie na końcu nazwy danego obiektywu, to zalecam, żebyście już pogooglowali sobie i sprawdzili indywidualnie, co to tam wszystko oznacza, co to właściwie jest za konstrukcja obiektywu, ale miejcie też to w świadomości, że to chodzi właśnie o soczewki. I teraz na sam koniec kwestia ogniskowej, no bo mamy tutaj oczywiście taką informację, że jest 85 mm i teoretycznie oznaczałoby to, że jest to odległość, która dzieli powiedzmy ostatnią soczewkę od matrycy, ale to nie do końca jest właśnie prawda i mimo naszych najszczerszych chęci to tak do końca nie jest. Chodzi tutaj mianowicie o coś innego. Ta ogniskowa to jest odległość między płaszczyzną główną, zaraz wytłumaczę, o co chodzi, a właśnie matrycą. I chcielibyśmy, żeby to tak było prosto wytłumaczone, że od soczewki do matrycy. Natomiast to tak w rzeczywistości nie jest i po chłopsku postaram się Wam to wszystko zaraz wytłumaczyć. Jeżeli na przykład mamy obiektyw, przez który wpada światło do naszego aparatu, tutaj na matrycę, to wyobraźcie sobie, że światło wpada równolegle do tej osi, którą reprezentuje tutaj nasz obiektyw. I poprzez skupienie, które dzieje się w jednej tutaj soczewce, te promienie one się załamują i skupiają się w tym punkcie na naszej matrycy. Jeżeli wyobrazilibyśmy sobie taką sytuację, że te nasze promienie, które wpadają do naszego obiektywu, one przechodziłyby przez cały obiektyw, nie załamując się, No to teoretycznie możemy sobie tak wyobrazić, że one tak przelatują prosto przez obiektyw i ta część światła, która ulega skupieniu w soczewce, też byśmy ją jakby sobie przedłużyli tak, żeby ona nie leciała tylko na matrycę, tylko właśnie pod tym samym kątem wylatywała z naszego obiektywu, to w miejscu, w którym te przedłużenia tych promieni by się przecięły, mamy naszą płaszczyznę główną i to jest właśnie to miejsce, od którego mierzymy odległość do matrycy i to jest nasza ogniskowa. Mam nadzieję, że to w miarę prosto wytłumaczyłem, że nie popełniłem jakiejś herezji naukowej. Jeżeli ktoś w prostszy sposób będzie potrafił wyjaśnić ogniskową, to zapraszam do podzielenia się tą wiedzą w komentarzu i do błyśnięcia wiedzą naukową. Ja przy okazji powiem, że ja nie jestem żadnym naukowcem, zawsze staram się wszystko jakoś tak po chłopsku wyjaśniać i rozumieć. Dzięki serdeczne, że dotrwaliście do tego momentu filmu. Mam nadzieję, że ten film zasługuje na wsparcie w postaci kciuka w górę. Jeżeli tak, to proszę Was o zmasakrowanie tego przycisku. Do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale. Ja nazywam się Jacek Siwko, a strona, którą reklamuję, to niezleaparaty.pl.